Zadanie 31 z kursu z kinematyki, typ zadania ruch względny. W tym zadaniu po pierwsze trzeba będzie przeliczyć prędkość na jednostki układu SI, potem rozważyć fakt dotyczący określenia czasu, policzyć prędkość średnią, na początku wyznaczając to wzór oraz potem podstawiając dokładne liczby. Ok, w porządku, więc w podpunkcie pierwszym, jak już mówiłem, wyznaczymy sobie jednostki. Oczywiście nie jest to obowiązkowe, ale do matury warto moim zdaniem to zrobić, czyli że V1 to będzie 19,44 metra na sekundę, a V2 to będzie natomiast 13,89 metra na sekundę. Ok, dobrze, wypiszmy sobie wzór, że S1 jest równe S2, to jako w podpunkcie drugim. I postawmy teraz za S dane, czyli że będzie to V1 razy T1 równa się V2 razy T2. W dalszym rozważaniu będziemy musieli policzyć stosunek tych czasów, bo jedyne co znamy to stosunki prędkości, jak i stosunki czasów. A więc wyjdzie nam, że V1 przez V2 to po przemnożeniu będzie T2 przez T1. A więc 1 czwarta T1 jest równa T2. Ok. W podpunkcie trzecim policzymy wzór na V średnie. Będzie to oczywiście S przez T, natomiast jako że to są obie drogi, bo na początek jedzie tam z punktu A do punktu B, a potem wraca, to V średnie będzie równe 2S przez T całkowite. T całkowite oczywiście to będzie 2,4, natomiast cała droga, no to w tym przypadku po dokładnych obliczeniach wyjdzie nam to, że to będzie 70 tysięcy kilometrów i po pomnożeniu to oczywiście razy 2 wyjdzie nam, że V średnie jest równe 1, 4, 0, 0, 0, 0 przez 2,4, a to daje nam wynik 58,33 km na godzinę. I to jest oczywiście odpowiedź do tego zadania, ale także może to skorzystać z pewnego wzoru, który oczywiście to jest po rozwiązaniu dokładnych równań matematycznych i wyjdzie nam, że V średnie także to jest iloczyn pierwszej prędkości razy drugiej przez ich sumę w mianowniku. I to jest już wszystko w tym zadaniu.